Sportowe emocje pod koszem zapewnia Anwil, sponsor strategiczny klubu.
Przyszedł czas na kolejną dawkę emocji w hali mistrzów. Tym razem w halloweenowej atmosferze Rottweilery podjęły na swoim terenie zespół z Dąbrowy Górniczej. Dodatkowego smaczku dodawał fakt, że w drużynie M K S-u grają świetnie znani we Włocławku Josip Sobin i Michał Nowakowski. Mimo wszystko włocławianie nie chcieli być dla nich zbyt gościnni. Obie strony zaczęły mecz od agresywnej obrony. Fenomenalnie w mecz wszedł Kamil Łączyński, który rzucił pierwsze pięć punktów zespołu. Obok niego wyróżniał się Aleks Olesiński, który odnajdował się zarówno na dystansie, jak i pod obręczą. M K S nie chciał dać za wygraną. Skuteczny zza łuku był Roy Marble. Pozytywnie spisywał się też Josip Sobin. Rottweilery nie mogły natomiast odnaleźć płynności i pierwsza kwarta zakończyła się ich porażką piętnaście do dwudziestu czterech. Początek drugiej kwarty nie przyniósł znacznej poprawy. Po niespełna trzech minutach Przemysław Frasunkiewicz musiał wziąć czas. To nieco otrzeźwiło zespół. Luke Petrasek dołożył swoje pierwsze punkty. Za chwilę Kamil Łączyński przechwycił piłkę i wykończył spod obręczy. Dla Macieja Bojanowskiego nie było straconych piłek, a alley-oop duetu Matthews-Petrasek poderwał do góry halę mistrzów. Zespół z Dąbrowy na moment stracił rytm, ale niestety zaraz wrócił do gry z pierwszej kwarty. Ekipie przewodził świetny tego wieczora Michael Lewis. Wynik po drugiej kwarcie trzydzieści pięć po stronie Anwilu, ale aż czterdzieści osiem po stronie rywali. Celny rzut trzypunktowy Matthewsa i piłka wywalczona przez Petraska. Tak rozpoczęła się trzecia kwarta. Za chwilę alley-oop, Łączka, Petrasek oraz trzy punkty Jamesa Bella. Po przerwie włocławianie w końcu narzucili rywalom swoje warunki gry. Przed ostatnią odsłoną meczu Rottweilery przegrywały już tylko czterema oczkami. Czwarta kwarta była prawdziwą sinusoidą. Problemów Anwilu przysparzał duet Henney-Lewis. Dąbrowianie wyszli na prowadzenie siedemdziesiąt sześć sześćdziesiąt siedem, a w grze gospodarzy dało się dostrzec demony z pierwszej połowy. Na szczęście Rottweilery wzięły się w garść. Trafiał Matthews, pewnym punktem był Łączyński, ważne punkty dokładał Bell. Końcówka, jak na Halloween przystało, to był prawdziwy horror.
Włocławianie uzyskali nieznaczną przewagę, ale rywale nie odpuszczali i byli o krok od sprawienia niespodzianki. Świetnie dowodzący drużyną Łączka pokazał jednak, co znaczy charakter. Na dziesięć sekund przed końcem zaliczył istotny przechwyt, a na linii rzutów wolnych nie pomylił się ani razu. Przykład z niego wziął Luke Petrasek. Amerykanin również trafił dwukrotnie, czym przypieczętował siódmą wygraną Anwilu w tym sezonie. Anwil M K S dziewięćdziesiąt osiemdziesiąt sześć i włocławianie wracają na fotel lidera.